Trzy osoby zostały ciężko ranne w wypadku samochodowym, do którego doszło między Sobczycami a Moszowicami na trasie z Głogowa do Sławy. Poszkodowani to 45-letni mężczyzna oraz dwie czternastolatki. Ranna została też 40-letnia kobieta, jednak jej obrażenia lekarze określili jako lekkie. Wszyscy są mieszkańcami Wrocławia. Na łuku drogi Opel, którym jechali, wypadł z drogi i uderzył w drzewo, mówi oficer prasowy Głogowskiej Komendy Bogdan Kaleta.
Najprawdopodobniej przyczyną tego zdarzenia było zmęczenie kierowcy lub zaśnięcie za kierownicą. To wynika z relacji kobiety, która jechała w tym samochodem. Ta kobieta twierdzi, że jej mąż na łuku drogi jechał dalej prosto, nie reagował również na jej uwagi. Okazało się, że mężczyzna, kobieta oraz dwójka młodych ludzi, dwie dziewczyny w wieku 13-14 lat zostały przewiezieni do szpitala. Obrażenia trzech osób, z wyjątkiem tej kobiety, są dosyć poważne. Tutaj będziemy ustalać, jakie to obrażenia. Natomiast w tej chwili droga jest przejezdna, kierujemy tu ruch wahadłowo. Ustaliliśmy również, że kierowca tego samochodu był trzeźwy w momencie tego zdarzenia, natomiast nie ma uprawnień do kierowania.